Witam wszystkich. Bartłomiej Radziejewski, ja jestem Jacek Bartosiak, Nowa Konfederacja Strategy and Future. I dzisiaj nagraliśmy dosyć długi program o tym, co się dzieje w świecie. Mamy szesnastego listopada dwa tysiące dwudziestego roku. Właściwie o czym, Bartłomieju, rozmawialiśmy, powiedz nam.
O wielu tematach dzisiaj było i o wyborach w Stanach Zjednoczonych, o największej strefie wolnego handlu zwanej R C E P w Azji pod auspicjami Chin, jak również o konflikcie w Górskim Karabachu i o wydarzeniach na Białorusi, a we wszystkich tych wątkach przewijał się temat tożsamości Zachodu, potęgi Zachodu ze Stanami Zjednoczonymi na czele i wypierania tychże wpływów, wartości, haseł przez różne siły, nie tylko chińską.
Innymi słowy, same znaki zapytania jesienią dwa tysiące dwudziestego roku. Nie tylko nie wiadomo, co będzie w Stanach Zjednoczonych, nie wiadomo, co wybierze Europa, nie wiadomo, co wtedy z Polską, nie wiadomo, co z Kaukazem, co robi Turcja, właściwie dlaczego tak się zachowuje Rosja i czy coś się zmienia. Historia się nie skończyła, a właściwie nam przyspiesza. I o tym rozmawialiśmy z Bartłomiejem Radziejewskim z Nowej Konfederacji. Ja się nazywam Jacek Bartosiak, Strategy and Future. Zostańcie z nami, zapraszamy.